sto siedemdziesiąt tysięcy dolarów za przeszczep nerki. Kanadyjczycy kupują ludzkie organy.
If I can't find a donor in this country, I have to decide whether I'm willing to take on my soul the ethical burden of purchasing a kidney from somebody or choose to die.
Kanadyjczycy, jeśli mają okazję ratować życie lub zdrowie, nie zawahają się kupić na czarnym rynku nerkę lub inny organ do przeszczepu. Tym bardziej, że w Kanadzie nie ma jeszcze odpowiedniego ustawodawstwa, które uniemożliwiałoby udział w procederze, który określa się mianem turystyki transplantacyjnej. Z apelem o ustanowienie odpowiedniego prawa wystąpił kanadyjski prokurator Jonathan Ratel, który w drodze sądowej zwalcza przemyt organów ludzkich z Kosowa. Ratel pracuje w Kosowie jako delegat Unii Europejskiej. Ostatnio doprowadził do skazania gangu siedmiu mieszkańców Prisztiny, którzy usuwali nerki biedakom, aby sprzedawać je następnie bogatym chorym z zachodu. Wśród świadków znalazł się obywatel Kanady, który przyznał się do zakupu nerki na czarnym rynku w dwa tysiące jedenastym roku. Sąd dowiedział się, że dawcom ofiarowano dziesięć tysięcy dolarów za nerkę, ale kilku zeznało, że nigdy nie otrzymali obiecanych pieniędzy i wrócili do domu z jedną nerką. Z kolei wśród biorców znaleźli się bogaci obywatele takich krajów jak Kanada, Izrael, U S A, Niemcy, a nawet Polska. Każdy z nich płacił za transplantację do stu siedemdziesięciu tysięcy dolarów.